Cześć, z tej strony Pitersok, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tymi oto sprzętami z odzysku, a więc zapraszam do oglądania. Jako pierwszym zajmiemy się tym oto Acerem. Jest to dokładniej model Aspire pięć siedem trzy dwa Z. Ogólnie to z zewnątrz sam laptop prezentuje się całkiem ładnie. Nie mamy jakichś brakujących klawiszy, czy też większych rys tutaj na obudowie bądź matrycy. Aczkolwiek klapa jest dość już mocno po-, porysowana, widać to pod światłem. Niestety będzie to trzeba tak zostawić, bo raczej nie pokryje się jakoś tych rys. Ta klapa jest niestety z takiego plastiku zwanego Piano Black, który może i wygląda ładnie, ponieważ jest świecący, no i ogólnie wygląda premium, aczkolwiek szybko się rysuje, więc niestety nie ma za bardzo jak naprawić takiej klapy, oprócz, y, oczywiście jej wymienienia jej. Zarówno dysku, jak i ramu. Ram, jaki tutaj obsługuję, to D D R trzy, y, a dysk mamy tutaj, y, na interfejsie SATA, więc idę na szybko na, y, coś wziąć i za chwilę się wie to D D R trzy, y, a dysk mamy tutaj, y, na interfejsie SATA, więc idę na szybko na, y, coś wziąć i za chwilę się widzimy. Dla testu wsadzę tutaj taką czterogigową kostkę od Samsunga i takiego S S D K od Plextora sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Ok, więc laptop podpiąłem do zasilania. Uruchamiam. Mm, nic się nie dzieje. Pomyślałem, że może być to problem z pamięcią RAM, więc rozkręcę go. Stop. Niestety, mimo nawet wymieniania ramu, laptop kompletnie nie chce startować, więc rozbiorę go i po prostu spróbuję zobaczyć, czy w ogóle jest tutaj procesor.
Tysiąc śrubek później i jesteśmy przy płycie głównej. Jak widać taka. E, mamy tutaj procka, do którego już się dostaje. Ale procesor jest. Nie wiem dokładnie, co tutaj siedzi. Jakieś dwa przecinek dwa gigaherca, jeden mega cache'u. Coś takiego. Pasta oczywiście kamienna. Ale procesor jest. Nie wiem dokładnie, co tutaj siedzi. Jakieś dwa przecinek dwa gigaherca, jeden mega cache'u. Coś takiego. T cztery czterysta yy, Pentium. Prezentuje się całkiem dobrze. Ale no, muszę go wymienić i sprawdzić, czy będzie działać na innym procku. Więc ten kawałek krzemu póki co zamienimy na ten. O nieco wyższych parametrach leży na ten sam socket. Więc wkładam tego proca tutaj. Skręcam chłodzenie i sprawdzamy na szybko, czy działa. Więc zrobiłem tutaj taki bardzo prymitywny setup do przetestowania tego. Więc bez zbędnego gadania włączam. No albo i nie włączam. No cóż, najprawdopodobniej BIOS, albo mostek, albo chipset. Wątpię, że procesor, bo ten był sprawdzany. No po prostu nie działa i przez to ten laptop się nie uruchamia. Więc płyta idzie do śmieci. Reszta zobaczymy. Resztę części mogę wam chętnie oddać, płytę też, tylko napiszcie. Następnym z laptopów, który chciałbym sprawdzić, jest taki oto H P ProBook. A dokładnie jest to ProBook czterysta pięćdziesiąt dwa S. Tym razem już nie jest tak pięknie, jeżeli chodzi o stan wizualny. Yy, jak widać, nie ma dwóch klawiszy. To jest też odczepione. Mm, ta klapa również jest odczepiona. Znowu nie mamy dysku. Yy, ale podepnę go do zasilania i postaram się go uruchomić. Laptop już jest podpięty, więc uruchamiam. Coś się nie chce uruchomić.
Póki co laptop nie chce się uruchomić, ale zobaczę, czy w ogóle jest RAM. Ała. Okej, więc nic dziwnego, że się nie chce uruchomić, bo nie ma ramu. Znowu daję czterogigową kostkę Samsunga i testuję znowu. Czyli wychodzi na to, że kolejny laptop jest zepsuty, ponieważ jeszcze próbowałem z ramem. No i kompletnie nie chce to działać, więc rozbieram go na części, jeżeli ktoś go potrzebuje, chętnie oddam. Ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze została mi do testu ostatnia rzecz, a mianowicie tablet Prestigio Multipad Wize trzysta osiem? Coś takiego. Eee, nie wiem nawet, czy działa, więc wepnę go sobie. Zdejmę po, po drugie tą folię, bo przez nią nic nie widać. Od razu lepiej. Również nic się nie dzieje, więc niestety tablet y, również idzie do śmieci, chyba że ktoś go akurat potrzebuje. Wyświetlacz jest w dobrym stanie, więc to na pewno nie jego wina. No i po tym krótkim odcineczku chciałbym wam podziękować za oglądanie, jak męczę się ten z tym złomem. Niestety nie ma za bardzo powodu, dla którego miałbym jeszcze jakiś ten sprzęt wykorzystać. Jedyne, do czego pójdzie, no to klawiatura idzie do klawiatur, matryce pójdą do matryc. Chyba że będziecie chcieli te laptopy, no to oddam je. Tablet pójdzie do wywalenia, albo oddam komuś z was. Więc jeżeli chcecie, no to piszcie na Discorda bądź tutaj w komentarzach, bo tak to to wystawię na Discorda, na specjalny kanał, gdzie oddaję rzeczy. Swoją drogą zapraszam na Discorda. No i co? To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. No i cześć.